Halo, halo, cześć drogi widzu! Z tej strony Vilson i witam cię w kolejnym już czwartym odcinku z Figment. Ale co było w ostatnim odcinku? Unikaliśmy pocisków wyrzucanych przez złe rośliny. Odzyskiwaliśmy naszą własność ukradzioną przez złośliwe ptaszysko. Oraz walczyliśmy z trującym bluszczem. Nie widziałeś poprzedniego odcinka? Wyświetli ci się on u góry i zobacz, jak było. A teraz ruszajmy, mamy nadzieję, że już definitywnie rozprawić się z koszmarem plagi. Lecimy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już ponownie w grze.
Oh, can you smell it? The diarrhea dude is close.
I smell the ending of this.
Dobra, lecimy na górę.
Time to change the dirty laundry.
Dobra, zobaczymy, co tutaj będzie na górze. Ciekawy jestem, jak długi będzie ten poziom. Bo patrzcie, już nie, nie, już atak, halo, nie! Uwaga! Nie! Dobra, uniknęliśmy trafienia. O, o, znowu jesteś, koleżko.
You again? What the hell? Did I not tell you to go get ill and die?
You're trapped like a fart in an elevator, Plague. Give it up!
Never!
Dobra, co my tutaj mamy? Widzę, te kwiaty nam będą przeszkadzać.
I've got a vaccine for germs like you, full of autism, nausea, and flu.
E, tutaj jeszcze strzel.
I call the shots and you call in sick. I squeeze the syringe till it goes click. Your skin gets pale and your fever rise.
Jeszcze te piosenki. Dobra, trafił.
A smell of death, a swarm of flies.
O nie, halo.
Cramps in your body, aches in your head. Time for you to get back to bed. <laughs> Dirt and filth will soon prevail.
Patrzcie, tu jakieś wężysko jest wielkie.
Your screams of pain will be of no avail. Your bowels contract you, swell with gas.
A tutaj mogę przejść?
One big breath will be your last.
Dobra. Dawaj tutaj strzel jeszcze.
Now die!
Halo. O, dobra. Dobra, nie! Dobrze. O. Dobra, zabieramy tą niebieską baterię. O. Hop. Dobrze. Czekajcie, użyjmy tutaj, zobaczymy, co nam to da. O. O nie, o nie. O, weź tutaj strzel. Dobra. O, o. Ale co mi to dało? Mogę tam przejść? Halo.
Nie wiem. O, o! Ciekawe. Ale chyba nic to mi nie dało, nie? Nie wiem, nie mogę prze- tam przejść w ogóle. Halo. Dobra, nie to nie. Może później to będzie potrzebne. Dobra, na razie, na razie, na razie, na razie tutaj dajemy tą niebieską baterię. O. Dobrze.
That should fire up the catapult.
Aha, dobra. To najpierw dostajemy się do tej czerwonej baterii. O. Dobrze, super. O, zawór mamy.
The mind used to pull a lot of great ideas out of this hat.
Can't blame the plague for that one, though. The mind stopped paying attention to a lot of things around here.
Dobra. Czy ja coś tu mogę zrobić z tym kapeluszem? Chyba nie bardzo. Dobra. W takim razie zjedźmy na dół. O. O, zabieramy tą czerwoną baterię. Super. I co dalej? Aha, tutaj dalej mogę zjechać. Dobra. No i super. Mamy ten zawór. O, tutaj możemy dać tą czerwoną baterię. Hop. Czekamy. Dobra, tutaj musimy strzelić. Dawaj. Dobra, dobra, dobra. O. Dobra. Dobra, w takim razie co tutaj jeszcze mogę zrobić? Gdzie ten zawór będzie potrzebny? Bo tutaj nigdzie nie widzę. Żeby... Nie widzę tutaj takiego miejsca. Dobra, czekamy w takim razie. Niech on się wystrzela. O, o, dobra, masz. O ty skubany, ty. Dobra, to już wiemy, że tak nie można zrobić, ale już widzę, gdzie ten zawór będzie potrzebny. Przekręćmy tylko... O, katapultę. Dobra. O, i teraz. Hop. Dobra, o i tutaj ten zawór jest potrzebny. Hop.
And the hat machine works again.
I co ja teraz mogę zrobić?
Yeah! Lots of fun to be hat!
Aha, patrzcie, napełniliśmy wodą. Dobrze.
Round you go.
O. No dobra, umyjemy brudasa.
Clean up your act, Prince Puke.
For the love of all that is filthy!
Patrzcie, załatwiliśmy chyba go definitywnie. O kurde. Jakie to brutalne. Dobra, no to nie ma już koszmaru plagi. Nie będzie już tych super piosenek. No to wychodzi. Dobra, maska plagi zabieramy.
Let's get the mask to the gate so I can get my scrapbook back.
And save the mind!
Yeah, yeah, whatever.
No i dobra, porobieni. Co my teraz będziemy mieli? Aha, wrócimy po prostu do... Z powrotem. Do naszego centrum.
More comfortable journey going back.
Yeah, no sneaky rat bastards this time.
We should take a trip back there together some other time.
Let's get my scrapbook back before you start making holiday plans.
Dobra, super. Póki ja pamiętam, pójdę do jednych drzwi, które ostatnio ominąłem niechcący.
Ah, my friends, so full of renewed energy and purpose.
Ale to zaraz. O nie, znowu ty.
Ugh, the thief.
Znowu ty metalowiec, halo. O, patrzcie, jakieś obrazki się zaczęły pojawiać na tym drzewie, fajne. Dobra, ale tak jak mówię, idę do tych drzwi. O, bo z tego co pamiętam te, do tych nie poszedłem. Dom współczucia. Zobaczymy sobie, jaki tekst jest tutaj.
I feel so bad for everyone. The mine, the nightmares. Everyone deserves love.
No dobra. W ogóle wy tego nie widzicie, ale ja dostałem osiągnięcie steamowskie za to, że zapukałem do wszystkich drzwi z tej planszy, także jeżeli będziecie sami w to grać, to polecam, żeby to zrobić. Dobra, gdzie teraz?
Don't you see the absurdity of it all? <laughs> Time will render your every action meaningless.
Enough philosophy! I will kick your face in!
No, wracaj tutaj. Dobra, lecimy za nim. Na górę. Ciekawe, gdzie nas teraz wyrzuci, bo myślę, że z tym koszmarem to się rozprawiłem dopiero pod koniec gry. On jest tutaj jakby za ważny.
Every breath is borrowed, friend. Time to reimburse.
Ta, znowu kombinuję.
I'm not done with you!
To w takim razie dzisiaj poznamy drugi z koszmarów.
Lost him! Again! Mayor Relic, are you okay?
W sumie to już trzeci.
A touching reunion. We've got the Plague's mask. What do we do now?
To fix what's broken and change the flow, into the gate the mask must go.
Tylko jakiej bramy? Tutaj? A tak, tej bramy, dobrze. Oj, ma, patrzcie, możemy tu jeszcze sadzonkę, z-, tak? Halo? Nie, to jest jakby nieaktywne teraz. Dobra, to w takim razie dajemy tą maskę. O, hop.
See ya, stink breath.
<laughs> Dobra, patrzcie ile endorfin.
Seems to work. Let's go. Damn it! It didn't work.
Mhm.
It seems the fears are still too few. The gate needs more to let you through.
Beating another nightmare? You're kidding, right?
Come on, you're getting back in shape.
Whatever. Nowhere to look, Mayor?
I heard the hatching of cocoons, tingling legs and eerie tunes.
E, patrzcie jaki pajączek.
A sinister creature crawling down into the realms of Clockwork Town. Take this gear and find its pin. It should let you two get in.
Dobra, zbieramy te endorfiny, ale patrzcie, co to my dostaliśmy? Tryb. A to już wiem, gdzie trzeba z nim pójść. Dobra.
Let's kick that nightmare's butt!
Do Zegarowa teraz ruszamy. Ciekawie. Może być potencjalnie bardzo ciekawa kraina. Musimy pójść tutaj na lewo. Ja pamiętam, że tutaj czegoś właśnie brakowało. O, super. Dobra, i tutaj dajemy. O, tryb, proszę bardzo.
There we go. The left side of the mind is open.
Dobra.
Next stop, Clockwork Town.
Patrzcie, jaka fajna powierzchnia. Fajne kolorki. O, już zegarki już się zaczynają. Fajnie, fajnie. Już czuję, że mi się będzie podobało. Wejście do Zegarowa. Ciekawe, jak duża to będzie kraina. No nic, zobaczymy.
Here we are, the mine's logical power center. Too much boring math here, if you ask me.
Yeah, rational abilities were never really your thing.
Dobra.
What's that supposed to mean?
Oh, nothing. Let's focus on our job here.
Patrzcie, mogę wchodzić na te tryby. Śmieszne. Ale nic to mi nie daje. Coś się wydarzy? Nie, dobra. Ciekawe, zaraz poznamy pewnie ten kolejny koszmar. Patrzcie, już pajęczyna jest. Oj, on, on tutaj będzie, ja wam mówię. Ja wam mówię, o, tutaj będzie potrzebny zawór, ale to zaraz sobie wrócimy. Idziemy teraz tutaj. O, już widzę baterię.
Huh. Is that a spider web?
Marg, he's creeping me out!
Dobra. A tutaj co będzie? Pomarańczowa bateria potrzebna. O, mogę tutaj zapukać.
Oh my, white gooey stuff everywhere. Clockwork Town is doomed.
Dobra, jeszcze raz.
Clockwork Town is doomed.
Oni mają taki śmieszny akcent skandynawski.
Oh my, white gooey stuff everywhere.
Aha, już się powtarza kolega. Dobra, to zostawiamy.
Clockwork Town is doomed.
Wzięliśmy tą niebieską baterię. Tutaj możemy dać. Bo to tylko zawór, tak? Tak. No. Dobra, to dajemy tą niebieską baterię. O. Dobra, lecimy. Lecimy.
It runs like clockwork.
O, tu, be, tu będzie pająk, tu będzie pająk. Jest.
Sorry to interrupt you two snoopers, but the road ahead is closed and a Arachnid Commonwealth is being built.
So we're the snoopers? Then who are you?
Pardon my manners. Ever had nightmares about crawling creeps? Well, you will now. Let me introduce my entourage.
O nie!
Patiently waiting inside the cracks in your wall.
No nie, znowu jakieś piosenki.
Without a sound, we all sneak through.
O, o.
Silently Creeping over your bedroom floor.
Śmieszne.
And while you sleep, we are crawling all over you.
Dobra, pokonaliśmy świtę.
Au revoir, monsieur. I trust you can find your own way out.
Hey, creep! Come back so I can squash you.
O nie!
I hate creepy crawlies.
Jeszcze więcej tego. Patrzcie, jakie uniki robią. Oj, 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 jeszcze skaczę. O ty, o ty! O nie! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Dobra, załatwieni. Albo nie załatwieni. A masz. Dobrze. Dobra. No teraz to definitywnie wygraliśmy. Dobra, zbieramy te endorfiny. Okej, o. Tutaj też to, to sobie zbierzmy. Życie. O. O, wjedźmy na górę. Ciekawe, co tutaj będzie. O, patrzcie, zawór, zawór.
Look at that ancient technology. Let's put a spin on it. <laughs>
Okej, a nic nie mogę zrobić. Halo.
Come on, Dusty.
O, dobra.
Hit the spinner as hard as you can. It seems it needs a bit.
A masz, a masz.
Hit it harder. Come on, Dusty. Hit the spinner as hard as you can.
A to chyba nie o to chodzi. Aha, mogę przytrzymać kontrol, poczekajcie. O. O, o, o. I teraz.
Yeah!
Ciach, dobrze.
Make it ring around.
Dobra, zabieramy. Nie, za, no, weź to. O, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra. Bo tutaj możemy zakręcić zaworem. O, o, jeszcze raz. Dobrze. O, i tam jeszcze dajmy. Będziemy mieć drogę powrotną. No tak, bo musimy zabrać tą baterię. Jest tam potrzebna. O, tutaj nam się droga zamknęła, więc musimy sobie stworzyć nową. Dobra, dajemy ten zawór. O, dwa razy. Trzeba przekręcić. O, no i dobra, i super. I super. Teraz pytanie. Muszę się dostać tam na dół, tylko nie mogę w tym momencie. Ale zobaczmy. O, dajmy tutaj baterię. O. Dobrze. Teraz zbieramy. Co tutaj? Tutaj mogę przejść? Halo?
The web's too thick to slash.
Something large could smash through.
Aha, dobra. No tak, bo ataki to nic mi nie dadzą. Dobra, no to spoko. To w takim razie udajemy się tam na lewo. Oj, co tam jest? Patrzcie, jakieś przeszkody do pokonania.
Watch your back. Those heavy pendulums stop for no one.
Yeah, sounds like dedication to me.
A mogę tutaj zapukać? O, mogę.
Anybody home? I guess not.
Jeszcze jakiś tekst?
Anybody home?
<laughs> Nie.
I guess not.
E, halo. Dobra. Dobrze.
Hey, maybe that train of thought might help us.
O, zabieramy.
Hello, Buckethead.
Can't you hear me? Ugh, how rude!
Don't get wound up, Piper. He's just out of power.
Oh, right.
Okej, zapukajmy do tych drzwi.
Welcome to the Clockwork Junction. How may I assist you?
Ej, halo.
All lines are currently delayed due to unexpected cobwebs on the track. Welcome to the Clockwork Junction.
Okej.
How may I assist you?
Nic to mi nie da.
It does nothing. The rotation station is stuck. Damn web.
Mhm. Pytanie, co musimy zrobić? Dobra, nie, słuchajcie, jest jedna rzecz, którą jeszcze mogę zrobić. To lecę w takim razie. Musimy dać ten metalowy dysk do tej windy na lewo. Zaraz tam będziemy. O, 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 o. I to tutaj będzie. Nie, co ja gadam. Czekajcie, źle. Źle, źle, źle. Gdzie to było? O nie, patrzcie, ataki, kurde. Nie. Patrzcie, jakie złe. Co za złol. Dobra. Damy radę. No nie. Kurde. Jakie mocarne. Dobra, jeden załatwiony, jeszcze drugi. A masz. Dobrze. Porobieni. Dobra, ale tutaj musimy się dostać. To już wiadomo. A, no i dobra. To jesteśmy dalej w rozgrywce. Bardzo dobrze. Co tutaj możemy zrobić? Aha, dobra.
Make those cylinders spin, Dusty!
Dobrze. A i musimy wziąć sobie tą korbkę. Tak? Zaraz zobaczymy, co mi to da. O.
Yay! A clockwork key!
Dobrze, przekręćmy jeszcze ten zawór. O, tutaj się chce dostać. Dobra. Czekajcie, ale jedną rzecz chcę zrobić. Jeszcze zanim pójdę. O. Wziąłbym sobie ten metalowy dysk, chyba że nie mogę. To zaraz zobaczymy. O, wezmę sobie. Dobrze. Przyda mi się na pewno. To żeby tak nie spacerować później, to już lepiej to zrobić wcześniej. Dobra, lecimy na górę. No patrzcie, endorfiny, ciekawe skąd. Nie było ich wcześniej. Z tych pająków wyleciały, czy co? Pewnie tak. Dobra, teraz pytanie, gdzie ja tego klucza muszę użyć? Bo tutaj nie widzę. Tak? Nie, nie ma. Dobra, zobaczmy tutaj.
Pociąg myślenia. Mogę tu tutaj dać? O, tutaj, dobra, to już wiadomo. No taki pociąg śmieszny.
Train Mark one Super Transporter operational.
No kolejny śpiewa, no.
Whoa! He woke up!
Chyba.
Awaiting input.
Great!
A może nie.
Let's see if we can get him on a roll.
Kopnijmy go. O!
Unable to proceed in desired direction.
Aha.
He needs more weight to lower the scale.
To musimy go obrócić.
There must be some heavy thoughts around here.
Dobra, obróćmy i on nam tu pajęczynę zerwie teraz. Dobrze. O. Hop. Dobra.
Self-protect initiated. Next stop, Enigma Hills.
Wow! Buckethead smashed right through the spider web!
No i super. Lecimy za nim teraz. O, tylko uważajmy na te... Nie! Dobrze. Dobra, dobra. O, tutaj, o, widzicie? Dobrze, że wziąłem ten przycisk. Bo tak to musiałbym teraz po niego wracać. O.
The road is clear. Let's track down Buckethead.
Ale teraz już nie mogę wziąć tego przycisku. No dobra, trudno.
These days, the problems here in Clockwork Town really add up.
Dobra, kolejny poziom. No, trochę tego będzie, patrzcie. Dobra, o patrzcie. <laughs> Ten pociąg za nami będzie krążył. Śmieszne.
Look! There comes Buckethead!
Enigmatyczne wzgórza. Ale dobra, moi drodzy, na tym zakończymy sobie ten odcinek. Także już od następnych odcinków będzie nas czekała mała przygoda w Zegarowie. I bardzo podoba mi się ta kraina. I czeka nas więcej starć z pajęczakami. Jeśli ci się podobało, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. I widzimy się już w kolejnych materiałach. Dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!